Wysłuchamy kolęd i pastorałek w wykonaniu solistów, chórów, zespołów ludowych, zespołów wokalnych i wokalno-instrumentalnych. Prezentację oceniać będzie Rada Artystyczna, która następnie przyzna nagrody i wyróżnienia. Pozwolę sobie nadmienić, że organizatorami konkursu są Wojewódzki Dom Kultury im. Józefa Piłsudskiego w Kielcach, Urząd Miasta i Gminy we Włoszczowie, Starostwo Włoszczowskie, Dom Kultury we Włoszczowie, Parafia Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny we Włoszczowie. Finaliści konkursu wytypowani zostali podczas przeglądów rejonowych w Pińczowie i Skarżysku. Składamy zatem serdeczne podziękowania na ręce dyrektora Pińczowskiego Centrum Kultury Pawła Wawreckiego oraz Krzysztofa Szczygła, dyrektora Miejskiego Centrum Kultury w Skarżysku Kamiennej. Zanim przejdziemy do części artystycznej dzisiejszego spotkania, o uroczyste otwarcie konkursu oraz powitanie szanownych gości poproszę gospodarzy, panów Bartłomieja Dorywalskiego, burmistrza gminy Włoszczowa oraz Sylwestra Kowalskiego, dyrektora Domu Kultury we Włoszczowie.
Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie wszystkich. Piękne prezentacje nas czekają, wierzę w to, bo mamy dzisiaj tutaj już tylko najlepszych. Przez sito eliminacji w Pińczowie i Skarżysku przebrnęli faktycznie najlepsi wykonawcy. 17. raz się odbywa konkurs. Za rok będzie pełnoletni. Wiem, że ta siedemnastka jest zawsze taka najfajniejsza, tuż przed pełnoletniością. Jeszcze nie wszystko wolno, ale wszystko cieszy. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystkich będzie cieszyła, zarówno widzów, będzie cieszyła jakość prezentacji, jak również wykonawców będzie cieszyła ich praca i nagrody oczywiście. I w tym miejscu chciałbym powitać serdecznie tych, dzięki którym w ogóle konkurs się odbywa, czyli tych, którzy ufundowali wspaniałe nagrody. I stojącego tutaj obok mnie burmistrza, pana Bartłomieja Dorywalskiego, pana starostę włoszczowskiego, ale chyba go tutaj jeszcze nie widzę. W każdym razie powitamy jak dotrze. Brawa. Księdza prałata Edwarda Terleckiego, który również bardzo popiera nasz konkurs i bez niego byśmy naprawdę nie dali rady. Dyrektora Wojewódzkiego Domu Kultury też jeszcze u nas nie ma, ale wierzę, że dotrze do nas. Także brawa dla niego.
No to powitam też swoją skromną osobę, bo też jakąś tam małą nagrodę postarałem się ufundować.
Sylwester Roch-Kowalski, dyrektor Włoszczowskiego Domu Kultury.
Przekazuję głos panu burmistrzowi.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Cieszę się, że Państwo tak licznie przybyli na nasz wojewódzki świętokrzyski przegląd kolęd i pastorałek. Ze swej strony pragnę życzyć wszystkim wykonawcom, solistom, poprzednim laureatom, wszystkim tym, którzy tutaj będą występować za chwil kilka, wszystkiego co najlepsze, jak najlepszego zaprezentowania się, a mówiąc językiem piłkarskim, sięgnięcia po złoto. Natomiast wszystkim Państwu życzymy jak najlepszych doznań, wrażeń, bowiem kolendy i pastorałki jeszcze raz pomogą nam wszystkim przenieść się i odczuć magię świąt Bożego Narodzenia. Tak więc niniejszym 17.
Świętokrzyski kolęd pastorałek 2010
konkurs i Włoszczowa uważamy za otwarty.
Dziękujemy serdecznie panom za uroczyste otwarcie naszego konkursu, szanowni państwo, ale są wśród nas także pan wójt gminy Sitkówka Nowiny Stanisław Barycki z małżonką. Powitajmy brawami. Pan Zbigniew Piękny, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Nowinach. Powitajmy. Na pewno, szanowni goście, pojawiać się będą jeszcze wśród nas stopniowo. Będziemy ich zatem równie gorąco witać. Pozwolę sobie przedstawić szanownych jurorów, którzy oceniać będą prezentację. Ksiądz prałat Edward Terlecki, proboszcz parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny we Włoszczowie. Pani Anna Kustra, muzyk, pedagog reprezentująca Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach. Pan Andrzej Wilkos, reprezentujący Polskie Radio Kielce S.A. A sekretarzem Rady Artystycznej jest pan Jerzy Gumuła, którego myślę nie trzeba przedstawiać, ale uczynię to kierownik działu dziedzictwa kulturowego WDK Kielce. Szanowni Państwo, czas przejść do części artystycznej dzisiejszego spotkania. Jako pierwszy wystąpi zespół Sobótka z Sobótki w gminie Bliżyn. Zespół przybył do nas prosto z Gminnego Ośrodka Kultury w Bliżynie i zaprezentuje utwory Na sianeczku, Syna swego Bóg zrodził oraz Obchodząc Jezusa Narodzenie. Powitajmy gorącymi brawami zespół Sobótka z Sobótki.
Syna swego Bóg zesłał, Zbawiciela światu dał. Radosna nowina, szczęśliwa godzina, Zbawiciela światu dał, światu dał. Radosna nowina, szczęśliwa godzina, Zbawiciela światu dał, światu dał. Czy ktoś słyszał taki dziw? W żłobie władca rajskich niw. Radosna nowina, szczęśliwa godzina, w żłobie władca rajskich niw, rajskich niw. Radosna nowina, szczęśliwa godzina, w żłobie władca rajskich niw, rajskich niw. Obchodząc Jezusa dziś narodzenie, cieszy się nawzajem wszystko stworzenie. Niebieskie i ziemskie dziś się weseli. Na ziemi lud wszystek, w niebie anieli. Chociaż go nie widzim jako pasterze, w Betlejem przy żłobie grając na lirze. Jednak go wyznaję wiarą skuteczną, że On jest pociechą naszą serdeczną.
O Jezu najmilsze nasze kochanie, w Tobie niech się dusza nasza dostanie. Życzymy, prosimy serdecznie Ciebie, byś z nami był w życiu, my z Tobą w niebie. Życzymy, prosimy serdecznie Ciebie, byś z nami był w życiu, my z Tobą w niebie. W szopie lichej, ubożuchnej, blisko swej matusi, leży w żłobku na sianeczku mały nasz Jezusik. Leży w żłobku na sianeczku mały nasz Jezusik. Leży w żłobku na sianeczku, a nie w kolebusi. Rączką światu błogosławi mały nasz Jezusik. Rączką światu błogosławi mały nasz Jezusik. Nad stajenką chór aniołów pieśń radosną nuci, a do dzieci się uśmiecha mały nasz Jezusik. A do dzieci się uśmiecha mały nasz Jezusik.
Wystąpił dla Państwa zespół Sobótka. Każdy uczestnik otrzymuje bezpośrednio po występie dyplom za udział. To właśnie to, co wręczam na Państwa oczach. A za chwilę usłyszymy duet Ewelina Bień i Danuta Kozłowska. Duet przybył do nas z Gminnego Ośrodka Kultury w Iwaniskach. Dziś zaprezentują kolendę Gdy śliczna panna, kolendę Noc cicha w śnie oraz pastorałkę Nad Betlejem. Duet Ewelina Bień, Danuta Kozłowska. Powitajmy gorącymi brawami.
Nad Betlejem w ciemną noc śpiewał pieśń aniołów chór.
Ich radosny, cudny głos odbierało echo z gór.
Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Pastuszkowie, jaką pieśń słyszeliście nocy tej?
Jakaż to radosna wieść była tam natchnieniem jej.
Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Do Betlejem prędko śpiesz, zostaw stada pośród pól.
Gdyż radosna głosi wieść, że się tam narodził król.
Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo.
Li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj, li, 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 laj. Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.
Wszystko stworzenie
Śpiewaj Panu swemu,
wspomóż radości
wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewicu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Li, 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 laj, wielki królewicu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Sypcie się z nieba, liczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li,
Li, li, li, laj, w ubogim żłóbeczku. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłóbeczku. Noc cicha w śnie, a ty nie śpisz, nie. Gdzieś jeszcze brzmią dzwonki wesoło. Pasterze śpią już, aniołków chór tuż, przy żłóbku Jezusa wokoło. Lulaj, lu, lulaj, lu. Dziecię jak kwiat, na ten patrzy świat, sam w kształty ludzkości przybrany. Choć mały, a zna, co miłość, co łza, chce w Bogu być braciom oddany. Lulaj, lu, lulaj, lu. Lulaj, lu, lulaj, lu.